Nasza ziemia wydała znacznie więcej talentów niż wielu z nas mogłoby się zdawać. Są to osoby z ogromnym potencjałem, które często w pewnym momencie uderza sportowa rzeczywistość, znana z podcinania skrzydeł tym, którzy zasługują na blask reflektorów. A jak będzie z najmłodszą uczestniczką igrzysk? Dlaczego tak zdenerwowała organizatorów? Czy ktoś będzie chciał jej zaszkodzić? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć. Zatem zapnijcie pasy, jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Anastazja Kuś to utalentowana polska lekkoatletka specjalizująca się w biegu na czterysta metrów. Urodziła się w dwa tysiące siódmym roku, a mimo młodego wieku już osiągnęła znaczące sukcesy na arenie międzynarodowej. Jest jedną z najbardziej obiecujących młodych sportowczyń w Polsce. Dziewczyna pochodzi z rodziny o sportowych tradycjach. Jej ojciec, Marcin Kuś, był piłkarzem, który grał w reprezentacji Polski, a matka, Alicja, była tancerką towarzyską oraz dziennikarką sportową. Kuś trenuje pod okiem Bronisławy Ludwichowskiej, byłej biegaczki długodystansowej. Właśnie teraz mogliśmy obserwować jej poważny debiut na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, gdzie stała się drugą najmłodszą lekkoatletką w historii polskich występów olimpijskich. Reprezentowała Polskę w sztafecie, gdzie jej start wzbudził ogromne emocje. Ona sama doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że już sama jej obecność to niezwykły sukces.
Na pewno niesamowite uczucie, też patrząc na to, że byłam najmłodszą olimpijką z Polski w Paryżu. To myślę, że takie doświadczenie, którego no raz w życiu, raz w życiu można przeżyć. Yy, tak, <laughs> dokładnie.
No młodsza już nie będziesz.
Yy, no, bardzo się cieszę i duma mnie rozpiera, że, była, że mogłam też wyjść na stadion i pobiec w sztafecie z dziewczynami.
Mhm.
Yy, no i zapisać się na kartach w historii.
I się nie myli, chociaż wątpliwym jest, że będzie to jednorazowa sytuacja. Patrząc na jej potencjał, ciężko uwierzyć jest, że miałaby już na wydarzeniu się nie pojawić. Chociaż pojawiają się wątpliwości co do tego, czy odpowiedzialni za podejmowanie decyzji będą zgodni co do tego, że powinna ona się tam pojawić ponownie. Głosy zwątpienia nie wynikają jednak stąd, że Anastazja nie ma obiecującej przyszłości. Przesłanki są kompletnie inne. Młoda Polka w trakcie igrzysk dopuściła się czegoś, co zdaniem pewnej bazy odbiorców i niektórych postaci z wyższych sfer zakrawa o przepisy olimpijskie. Jest to jeden z tych drażliwych tematów, choć nie do końca wiemy, dlaczego wzbudzają one takie emocje. Mianowicie Kuś po skończonym biegu zaprezentowała gest, który został pokazany na dużych ekranach stadionu i w telewizji. Nie dało się go już usunąć w montażu, jakby komuś na tym zależało. Był to gest religijny.
Za ten gest Polki, którego niestety nie udało się wyciąć, francuska telewizja przepraszała wszystkich swoich widzów.
Też dostrzegacie niedorzeczność w tej sytuacji? Jeżeli Anastazja uważałaby, że ma za co przepraszać, zrobiłaby to osobiście. Nie był to sposób do nawoływania nienawiści czy cokolwiek, co mogłoby wzbudzać emocje. Kto zna sport, ten wie, jak często uczestnicy wydarzeń obnoszą się ze swoją religią. Z drugiej zaś strony rzeczywiście istnieją pewne przepisy, które ograniczają ich prawa do podkreślania swojej religijności w momentach stricte sportowej rywalizacji. Zwróćmy jednak uwagę na to, że mamy do czynienia z zawodnikami w hidżabach czy z podobiznami postaci religijnych wytatuowanymi na skórze. Czy to nie jest obnoszeniem się z religią? Jak widać, prawo to jest nieprecyzyjne i rzadko przestrzegane. Nie będą przecież kazali muzułmankom pokazywać włosów, a fanom tatuaży kazać zakrywać ciała, prawda? Nie wspominam już nawet o tym, że całe te igrzyska orbitowały wokół ideologii i politycznych sporów, które jak widać dotykają nawet najmłodszych jej uczestników. Nie wiemy, czy dojdzie do jakiegoś rodzaju zemsty wykonanej przez siłę z góry, ale wiemy, że podobne sytuacje miewały miejsce w przeszłości. Dzisiaj niepoważnym byłoby unieważnienie jej uczestnictwa i wywołałoby szerokie kontrowersje, ale to małe działanie mogłoby spowolnić jej rozwój kariery, jeżeli zostanie uznany za zbyt kontrowersyjny. Choć lepiej nie nastawiać się oczywiście z góry na najgorsze. Kuś rozpoczęła bieg sztafetowy, uzyskując bardzo dobry czas, poniżej pięćdziesięciu trzech sekund, co było znakomitym wynikiem dla zawodniczki w jej wieku. Mimo jej świetnego występu, cała sztafeta niestety nie zdobyła medalu, kończąc bieg poza podium. Był to jednak ogromny sukces dla tak młodej zawodniczki, która w wieku siedemnastu lat stanęła do rywalizacji na najważniejszej sportowej arenie świata. Wstydem byłoby zmarnować ten potencjał, choć wiele pozostanie w jej rękach. Jest młoda, a do jej drzwi puka nowe doświadczenie – rozpoznawalność. Jak sama przyznaje, musiała zmierzyć się z kilkoma nietypowymi i absurdalnymi zarzutami ze strony kibiców po swoim występie na Igrzyskach Olimpijskich. Mimo osiągnięcia znaczącego sukcesu, jakim było zdobycie Mistrzostwa Europy do lat osiemnastu, Kuś zauważyła, że polskie społeczeństwo zawsze znajduje coś, do czego można się przyczepić. Najbardziej zaskakującą krytyką, o której wspomniała młoda lekkoatletka, były komentarze dotyczące jej wyglądu. Niektóre osoby krytykowały nawet tak drobne szczegóły jak krzywo narysowane kreski, odnosząc się do jej makijażu. Kuś podkreśliła, że stara się nie przejmować takimi negatywnymi opiniami. Przyjęła te absurdalne zarzuty z humorem i dystansem, skupiając się zamiast tego na rozwoju swojej sportowej kariery. Możemy mieć tylko nadzieję, że hejt nie przeniknie do jej krwiobiegu, a ta dalej będzie nas zaskakiwać swoimi zdolnościami.
Bardzo.
Więc myślałam, że ta życiówka może być, ale nie sądziłam, że aż tyle.
Mhm. Rozmawiałem kiedyś z trenerem Matusińskim, akurat jak wracaliśmy z Mistrzostw Europy, mówi straszny talent. Naprawdę widziałem ją na kilku zgrupowaniach, wielki talent. Nie przeszkadza ci to?
Znaczy cieszę się, że tak dużo osób uważa, bo uważam, że wszystko nie da się wypracować, talentu nikt nie, nie zabierze i nie da. Więc cieszę się, że trener kadry tak o mnie sądzi.
Aha. Dużo też jesteś w Instagram, na Instagramie, prawda? Dużo cię może prze, przepij sobie spokojnie. Dużo jesteś na Instagramie, budujesz swoją markę już od y, wieku juniorskiego, można powiedzieć.
No tak, zgadza się, lubię to robić też. Widzę, że to przynosi efekty, że jest to też bardzo potrzebne. Więc tak, zgadza się i po prostu sprawia mi to przyjemność.
Mhm. Y
Chociażby właśnie takimi. Przed wyjechaniem na igrzyska zdobyła złoty medal na Mistrzostwach Europy Juniorów Młodszych w Bańskiej Bystrzycy, ustanawiając swój rekord życiowy wynoszący pięćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt dziewięć setnych sekundy.
Kiedy zobaczyłam, że znowu poprawiłam moją życiówkę, poprawiłam rekord Polski i jestem w stanie biegać na najwyższym poziomie, to ten apetyt jest dziś większy. Wiadomo, że przede wszystkim yy, przyjechałam tu, żeby już na następne igrzyska być obyta z tym wszystkim, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jak dostanę szansę pobiec, to oczywiście yy, dam z siebie wszystko i pobiegnę jak najlepiej dla Polski, dla sztafety, razem z dziewczynami, yy, żebyśmy jak najlepiej się zaprezentowały. Jeśli nie dostanę tej szansy, no to będzie bardzo dobrą lekcją całe te igrzyska, całe te dwa tygodnie tu spędzone, że na kolejnych igrzyskach po prostu nie będzie dla mnie nowością i będę miała wszystko już zwizualizowane.
W czerwcu Kuś pokazała swoją formę podczas Mistrzostw Polski, gdzie zajęła drugie miejsce, ulegając tylko Justynie Święty-Ersetic. Jej czas pięćdziesiąt dwie sekundy i dwadzieścia sześć setnych sekundy był nowym rekordem Polski do lat osiemnastu. Co ciekawe, uznano, że po tak intensywnym okresie startowym siedemnastoletnia lekkoatletka potrzebuje czasu na odpoczynek i regenerację. Dlatego podjęto decyzję o wycofaniu jej z Mistrzostw Świata do lat dwudziestu, które rozpoczną się dwudziestego siódmego sierpnia w Limie. Wciąż pojawiają się wątpliwości co do tego, czy jest to faktycznie kwestia nadmiaru pracy, czy może tego, że komuś zależy na tym, by kariera atletki przyhamowała. Jednak rzeczywiście należy mieć na uwadze to, że jest ona wciąż zaledwie nastolatką z licznymi obowiązkami. Najmłodszą od stu lat Polką na olimpiadzie, która jeśli wszystko pójdzie jak należy, przyniesie nam jeszcze wiele chwały. Jej talent nie pozostawia wątpliwości, ale intencje ludzi z zewnątrz już mogą.